Uwielbiam smak ramy. Jest taki delikatny i świeży.
Naprawdę delikatny i świeży może być tylko smak jogurtu. Ale co ty możesz o tym wiedzieć?
Ta rama to nowość, to miks jogurtowy.
Miks jogurtowy? Niemożliwe.
A to właśnie jogurt sprawił, że Rama Mix jogurtowy ma wyjątkowo delikatny smak. Hmm. Rama Mix jogurtowy. Delikatny, świeży, nowy.
A łyżka na to niemożliwe.
Czasem trudne bywają ranki, wtedy herbaty wypijam łyk. Brooke Bond poda mi rytm, w południe zakupy załatwię je w mig.
Pełen smak i aromat herbaty Brooke Bond poprowadzi cię przez dzień.
Brooke Bond poda mi rytm, do wieczora mam tyle na głowie, ale wszystko gra, bo wiem. Brooke Bond poda mi rytm, Brooke Bond poda mi rytm, Brooke Bond poda mi rytm.
Twoje włosy łatwo się łamią. Twoje włosy nie są w formie. Oto Fructis z Laboratoire Garnier, nowy wzmacniający szampon z aktywnym koncentratem z owoców. Fructis z Laboratoire Garnier. To działa. Koncentrat witamin i kwasów owocowych Fructis wnika w głąb włosów, wzmacniając je. Sprawia, że są dwa razy silniejsze i naprawdę bardziej odporne. Włosy lśnią ze wszystkich sił. Szampon wzmacniający Fructis. Gwarantowany przez Laboratoire Garnier Paris.
Margaryna domowa to idealny składnik domowego ciasta. Łatwo się rozciera, ma przyjemny zapach, a twoje ciasto zawsze doskonale wyrasta. Ciesz się domowym pieczeniem, bo możesz być pewna, że twoje ciasto zawsze się uda. Margaryna domowa. Przyjemność domowego pieczenia.
Nowy Hellmann's Light, czterdzieści procent mniej kalorii, więc weź więcej. Lekki jak chmurka. Smakuje jak domowy, a jest dużo lżejszy. Takie pyszne i mniej kalorii. Nareszcie. Hellmann's, król dobrego smaku.
Jednym z sekretów dobrej kuchni jest wybór odpowiedniego oleju. Przyrządzając swoje ulubione dania, pamiętamy, żeby sięgnąć po ten właściwy, bo różne potrawy wymagają różnych rodzajów oleju. Jeden nie wystarczy. Do głębokiego smażenia jest Fritolla. Pierwszy olej, który smaży wiele razy, smacznie, zdrowo i oszczędnie. Olwit zna się na kuchni.
Co ci się stało?
Nic takiego.
Goniłeś złodzieja?
Mhm.
Mmm.
Co tak ładnie pachnie?
To nowy sos z winiary.
Boli cię?
Dziękuję, że zdjął mi pan kotka z drzewa. Dolać ci trochę sosu, kotku?
Sosy smacznego, coś nowego, coś smacznego.
Jesteś bohaterem.
Winiary, dobre pomysły, dobry smak.
Zawsze, kiedy masz ochotę coś upiec, weź Kasię. To margaryna, która dzięki doskonałej konsystencji wyjątkowo łatwo się rozciera i świetnie łączy z innymi składnikami, zapewniając ci wspaniałe wypieki za każdym razem. Z Kasią ci się upiecze.
Miłość, kłamstwo, zdrada, morderstwo, pieniądze i seks.
Jesteście zatrzymane do wyjaśnienia.
Czy ja naprawdę jestem taka okropna, taka głupia i podła, jak mi wszyscy mówią?
Samotna kobieta z dzieckiem musi mieć przynajmniej swojego stałego lekarza.
Życie jak poker. Nowa telenowela Polsatu już od piątego października. Każdy poniedziałek i środa o godzinie osiemnastej piętnaście.
Jak zamierzasz oddać nam nasze pieniądze?
Musisz to zobaczyć.
Nie zamierzam oddać wam waszych pieniędzy.